Serdecznie Państwa witam na naszej dzisiejszej konferencji prasowej. Z nami jest dzisiaj również pan poseł Artur Łącki. A dzisiaj chcielibyśmy przede wszystkim zapytać rząd. Wiemy, że w grudniu jeszcze górnikom w czasie Barbórki kierował takie słowa między innymi premier Mazowiecki, że trzeba chronić srebra narodowe, że górnicy mają wydobywać jak najwięcej węgla, że trzeba otwierać kolejne kopalnie. W lutym i nie tak dawno jeszcze górnicy protestowali, wysypując w biurach poselskich węgiel importowany z Rosji. Wiemy, że w ciągu 2 lat, w 2018-2019, tego węgla z importu było 35 milionów ton. Dzisiaj właśnie stoimy przed statkiem, gdzie blisko 90, prawie 100 tysięcy ton węgla przypłynęło do Polski. Nie tak dawno przypłynął również prawie na takim 200-tysięczniku przypłynął węgiel z Kolumbii do Gdańska. Pytamy się, dlaczego nie chronimy tych sreber narodowych? Dlaczego konieczny jest ten import węgla, gdzie zalega 16 ton węgla przy kopalniach w Polsce? 16 milionów ton, tak, węgla. Bardzo proszę o zabranie głosu pana posła Artura Łąckiego.
Pozwolę sobie bez maseczki, jesteśmy w odległości, która nam pozwala na to. Proszę Państwa, to jest bałamutna i kłamliwa polityka naszego rządu, który jest w stanie obiecać wszystko wszystkim, jest w stanie mówić nieprawdę wszędzie, zawsze wtedy, kiedy są jakieś wybory. A że wybory mamy często, więc jeszcze się nie zdarzyło, żeby przez ostatnie parę lat udało im się powiedzieć jakąś prawdę. Jeżdżą na Śląsk i obiecują górnikom utrzymanie miejsc pracy, mówią im: produkujcie, bo przecież ten węgiel nam jest potrzebny. A przecież wiemy, że węgiel polski jest dużo droższy od tego, który został sprowadzony i bałamutnie każą im produkować, a sami sprowadzają tańszy węgiel z Australii, z Wenezueli, czy, co jest w ogóle najgorsze, ten z Rosji. A przecież wiadomo, że ten z Rosji to nie jest z Rosji, tylko z Donbasu. Czyli kupując węgiel od Rosjan, wspomagamy ich okupację Donbasu, naszego kraju bratniego, można powiedzieć. Proszę Państwa, nie może tak być, że rząd Będzie wszystkim wszystko obiecywał, a nic nie dawał. Musimy usiąść wreszcie do rozmów, muszą usiąść z górnikami i załatwić sprawę tak, żeby ci ludzie byli pewni swych miejsc pracy. Bo teraz nie są pewni. Co z tego, że produkują na hałdę, skoro przywozi się węgiel tani? To przecież wiadomo od razu, że uderzy to w ich miejsca pracy. Dlaczego rząd nie chce kupić naszego węgla, chociaż on jest droższy, więc trzeba to jakoś załatwić. Musi być kupiony od naszych kopalni, dlatego żeby ci ludzie mogli mieć zapewnioną przyszłość dla siebie i dla swoich rodzin. Albo będziemy mieli rząd, który tą sprawę załatwi, albo będziemy krajem, który będzie, jak do tej pory, skupował wszystkie rzeczy na świecie, a nic nie eksportował. Kupował wszystkie produkty na świecie, a nic nie produkował. Tak jak mieliśmy przykład z maseczkami, jak mieliśmy przykład z respiratorami. Okazało się, że w tym kraju nie produkuje się ani respiratorów, ani maseczek, nic. Więc pytam się, gdzie jest ten rozwój gospodarczy, gdzie jest ten wielki przemysł, o którym się chwali pan premier Morawiecki. Panie premierze, pytamy pana, dlaczego nie kupuje pan polskiego węgla? I nie jest odpowiedzią to, że on jest droższy. Jest droższy, dlatego że nasze kopalnie są głębinowe. Jest droższy, dlatego że osłona pracowników u nas kosztuje drożej niż w Wenezueli czy w Mozambiku, dlatego jest droższy. Ale musi być kupiony. Osłonić trzeba końcowego odbiorcę tego węgla, czyli nas, obywateli, przed zwyżką prądu. A to można zrobić. Tylko trzeba chcieć. Dziękuję bardzo.
Dzisiaj słyszymy o wielu paradoksach. Importujemy węgiel, skupujemy, sprzedajemy zboże i to pytania do pana premiera. Co dalej z Polską, panie premierze? Czy macie państwo jeszcze jakieś pytania?
Jeszcze.
Bardzo proszę jeszcze pan przewodniczący klubu Jan Borowski. Bardzo proszę.
Ja też pozwolę sobie bez maseczki. Przypomnę, że Świnoujście to dwie, stoi na dwóch nogach. Jedna to turystyka, druga to gospodarka morska i rozwój portu. Kiedy w czasie epidemii ta pierwsza, turystyczna, jest bardzo mocno zraniona, to jeszcze trzymamy się na tej drugiej, na świnoujskim porcie, firmach związanych z portem, terminalu promowym, stoczni, terminalu gazowym. Natomiast moim marzeniem jest to, żeby to polski węgiel był eksportowany i przesyłany na statek, a nie odwrotnie, żebyśmy nie sprowadzali węgla z Mozambiku, z Australii, z Rosji czy z Kolumbii. W momencie, kiedy 16 milionów ton polskiego węgla zalega na hałdach, polską racją stanu jest sprzedanie tego węgla, a nie sprowadzenia węgla z okupowanego przez Rosjan Donbasu. Więc apeluję do rządu o zmianę polityki i o to, żeby nasz węgiel był sprzedawany, a nie żebyśmy importowali obcy i szkodzili polskim interesom i polskiej gospodarce narodowej. Dziękuję.